Cześć! Dzisiaj witam się z Wami z mojego warzywnika. dwudziestego pierwszego marca przywitaliśmy pierwszy dzień wiosny. Pogoda zrobiła się fantastyczna, dlatego czas na pierwsze wysiewy w ogródku. Pewnie część z Was już pierwsze wysiewy ma za sobą. Ja wysiew warzyw korzeniowych rozpoczynam dopiero teraz, bo naprawdę jeszcze tydzień temu ziemia, nawet w donicach, była bardzo mocno zmrożona. Również ze względu na bardzo niskie temperatury, jakie były w nocy, przesunęłam termin wysiewu nowalijek w tunelu foliowym, ponieważ niby wydaje się, że tunel i w tej chwili, jak jest takie słońce, to faktycznie jest tam dwadzieścia osiem stopni, ale w nocy, kiedy było minus sześć, minus siedem, to temperatura niewiele się różni niż na zewnątrz. A osobiście po tym, jak w tym roku silne wiatry zerwały mój jeden tunel foliowy, troszkę obawiam się takich chałupniczych metod dogrzewania, czyli jakieś farelki, znicze i inne takie rzeczy. Troszkę po prostu się boję, że wiatr może spowodować katastrofę. Ja dzisiaj będę wysiewać oczywiście marchewkę, pietruszkę, rzodkiewkę i groszek. To na zewnątrz. W tunelu natomiast przygotowałam sobie rabatkę, w której będę miała takie warzywa na pierwszy zbiór, czyli sałaty, rzodkiewki, koperek, szczypiorek, cebulka, same takie podstawy. Ja, jak zauważyliście, zdecydowałam się na nasiona na taśmie. Jest to dla mnie zdecydowanie wygodniejsze, bardzo szybko się to wysiewa, zaoszczędza mi czas na pikowaniu, no i przede wszystkim jest bezpieczniejsze, ponieważ pamiętajcie o tym, że kiedy siejemy marchewkę gęsto i potem przy przerywaniu wydobywa się zapach charakterystyczny dla marchewki, który zwabia szkodniki. Najważniejszą rzeczą przy wiosennych wysiewach jest zadbanie o prawidłową kondycję naszej gleby. Gleba to w ogóle jest podstawa i naprawdę warto zainwestować czas i środki w to, aby kondycję gleby zdecydowanie poprawić. Aby polepszyć strukturę gleby, w tym roku jesienią zastosowałam świeży obornik. Oczywiście zastosowanie takiego naturalnego obornika jest najlepsze dla gleby, najbardziej ją wzbogaca we wszystkie potrzebne składniki. Takie nawożenie wykonujemy właśnie jesienią i robimy to raz na cztery lata. Także co zrobić w międzyczasie? Jak wzbogacić tą glebę? Musimy zacząć od tego, co w ogóle w swoich donicach bądź na swoich grządkach macie. Jak prawidłowa gleba powinna wyglądać.
Czyli nie może być za sucha, nie może być takim wiórkiem, ani nie może być też zbyt ciężka i gliniasta. Prawidłowa gleba wygląda na zdrową i żyzną, zawiera w sobie dużo różnych organizmów żywych, które tą strukturę gleby poprawiają. Kluczowe tutaj jest wypełnienie takich podwyższanych grządek. Także jeśli chcecie zobaczyć, jak prawidłowo wypełnić podwyższone rabaty, to odsyłam Was do filmu tutaj na górze, bądź w opisie filmu na dole, co zrobić, aby wzbogacić naszą glebę w donicach, czy też po prostu na rabatach na gruncie. Zaczynam od tego, że całość dokładnie przegrabiam. Następnie rozrzucam warstwę obornika granulowanego. No i ten obornik należy solidnie podlać wodą, tak żeby zaczął się rozpuszczać. Następnie rozrzucam grubą warstwę kompostu. Możecie wykorzystać swój kompost w ogrodzie, no i taki oczywiście jest najlepszy, lub po prostu możecie zakupić gotowy kompost w workach. Też dokupuję kompost taki gotowy, ponieważ to, co produkuje mój kompostownik, to jest zdecydowanie za mało na moje potrzeby, na moje wszystkie donice. Dzisiejsze wysiewy rozpocznę od groszku. Namoczyłam go, jak widzicie, w kubku z wodą, gdzieś tak na kilka godzin, po to, żeby łatwiej kiełkował. W rzędzie co trzy cztery centymetry na głębokość trzech centymetrów. Następnie koło groszku rozłożę taśmę pietruszką. Pietruszka rośnie bardzo długo, groszek będzie na przedplon. Tak się to wszystko prezentuje. Marchewkę wysiewam takich, robię takie kopczyki. One wtedy są jakby podwyższeniu i ten korzeń marchewki znacznie się wydłuża. Dodatkowo we wszystkie rzędy siona rzodkiewki po to, aby te rzędy sobie oznaczyć. Jak wiecie, w małym ogrodzie kluczową kwestią jest miejsce. Pomiędzy rzędami umieszczę jeszcze cebulę. Cebuli w ogóle uprawiam bardzo duże ilości. Praktycznie wszędzie, gdzie to tylko możliwe, gdzie mam miejsce, wsadzam cebulę właśnie z dymek, ponieważ moje dzieci ją uwielbiają. I na szczypiorek, i po prostu takie cebulki sobie wyciągają. Jeśli macie tunele foliowe bądź szklarnie, no to możecie sobie przygotować grządkę na wczesną uprawę nowalijek. Mam tu przygotowaną sałatę na rozsadę. Będę również wysiewać sałatę bezpośrednio do gruntu majową. Koperek, rzodkiewki i szpinak. Jeśli wiosenny filmik Wam się podobał, zostawiajcie komentarze, łapki w górę. No i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.